Witam kolegów hodowców. Tutaj realizuję kolejną prośbę od kolegi, który chciał zobaczyć z rudzielców, jakie mam młódki. No i tutaj w tej chwili są takie młode. No miałem kilku kolegów, prosiło, żebym pokazał, nagrał filmik o młodych, jakie teraz są. To są młode na rozpłodzie, to jest jeden rudy. Zaraz pokażę drugiego. O, tu jest drugi z gniazda. To chyba będzie samiczka. Parka to będzie, to będzie samiczka. Piękne oko tu będzie. A tutaj mamy samczyka. Chociaż pewny bym nie był. W każdym razie to jest z moich najlepszych gołębi. Eee, co tu dużo mówić. Eee, rodzeństwo, pierwsze konkursy na rejon, siostra. Na tam osiem tysięcy gołębi. Eee, roczne rodzeństwo po dziesięć konkursów, po osiem konkursów. Także super, super się e, spisują te gołąbki. O, także tak wyglądają te rudzielce. One już są obrośnięte, także akurat są gotowe do brania. A ja będę odkładał te młódki, bo część młodych podobno Poczta Polska teraz nie przyjmuje, więc e, chyba wszystkie młode odłożę i ewentualnie jak zostanie mi więcej po lotach, to przelotowane po sezonie lotowym młódki będą do kupienia. Na pewno będą do kupienia samczyki, bo, bo po prostu samczyku ma więcej. No i starsze gołębie, roczniki dwa tysiące dwanaście, jedenaście, także z rozpłodu, także coś ten rozpłód będzie trzeba odmłodzić. Parę tych starych gołębi, po których już mam dużo dzieci, to, to będą do sprzedania. Także tak rudzielce wyglądają. Gdzie ty uciekasz? Poza tym są jeszcze gołąbki ze sztoli, z dziewięćset jeden i z szaleńców. Wszystkie młódki z rozpłodu, te mniejsze, młode, a też już właściwie e, on jest młody, po prostu jeszcze mały, ale już widać obrośnięty. O, są takie dziewięćset jeden i sztole, rude i szaleńce. No, te wszystkie moje linie, które podstawowe, które właśnie bardzo fajnie siadają na lotach. Takie właśnie one wychodzą, ciemne lub to nie widać, to jest rudy, wydaje się ciemny. O, akurat ten jest pstry, a ten jest jeszcze malutki. Są też młode z czarnych, niestety nie wyszły czarne, a nakrapiane. Obrastają, o tu jeszcze troszkę czasu im brakuje. To jest po czarnych, ale nie wyszły czarne, tylko nakrapiane, bo koledzy prosili, pytali mnie o czarne młódki, no niestety czarnych w tej chwili nie ma. Są nakrapiane i ciemne. O, i taki ciemny tutaj.
Także w tej chwili mam takie młode, te ostatnie najmłodsze. O. To także z dziewięćset jeden. Też takie wyszły ciemne. Z piską albo to jest ze sztoli. Musiałbym sprawdzić, bo to w zeszycie popisane, a one już pospadywały na ziemię, więc one są podobne trochę, bo to jedne są skrzyżowane, dziewięćset jeden ze sztolem. O, sztole i rude. Wszystkie takie mutki wyglądają w tej chwili. O, sztole i Van Loon. Takie właśnie mutki. Tutaj też dziewięćset jeden. O, i nawet takie jeszcze maluchy są. Także jak ktoś z kolegów jest zainteresowany młotkami, to oczywiście są dostępne. pięćset trzynaście, osiemset dwanaście, osiemset pięćdziesiąt cztery. Są, e, że tak powiem, z rodziny tych gołębi, co siadają czołowo na rejon, na oddział. Rodzeństwo tych gołębi, kuzynostwo z tych moich podstawowych linii. Tylko teraz nie wiem, czy wchodzi w grę wysyłka pocztą, bo coś tam jakieś problemy, że podobno są. E, więc tak te młódki wyglądają. Jak ktoś chce się skontaktować, to zapraszam do telefonowania. pięćset trzynaście, osiemset dwanaście, osiemset pięćdziesiąt cztery. Krzysztof Trzaskalik. Dobrylot.